Klątwa została zdjęta. Nadszedł kres cierpienia zdrajcy. Udało ci się przywrócić jego duszę, dokonać tego, co bogowie uważali za niemożliwe. Akachi poszedł na sąd. Spotkał go los, który powinien być jego losem, gdyby Myrkul nie interweniował. Nie trafi na ścianę, lecz znajdzie pokój pośród dusz fałszywych. Jego cierpienie dobiegło końca. A jeśli chodzi o Myrkula, dusza mrocznego boga się rozwieje i popadnie w zapomnienie. To los, który mu się należy. W granicach mojego królestwa żaden z moich wiernych nie może umrzeć. Co do uczestników krucjaty, wiedzieli, co ryzykują. Nie odpowiadasz za ich śmierć. Chaos zasiany przez ciebie w imię Akachiego nie zjednał ci przyjaciół pośród Panteonu. Bóstwa porządku zwrócą swój wzrok ku tobie, gdyż jesteś symbolem wszystkiego, czemu one się sprzeciwiają. Jeśli chodzi o mnie, nie osądzę cię. Widzę rękę martwego Boga maczającą palce w twojej krucjacie. Widzę desperację porzuconej duszy, która próbowała ocalić ukochanego. Poza tym, czyniąc dobro, udało ci się odkupić wiele grzechów. Przede wszystkim twoja walka zapewniła ci wolność. Wolność od okrucha w twojej piersi, od żarłocznej istoty w twojej duszy. Jak wydasz nowo zdobytą monetę i z kim ją wydasz, to już zależy od ciebie.
Moneta, o której mówił twój Bóg. Mam kilka pomysłów na to, jak możemy ją wydać. Widzisz, duchowe środki płatnicze mają wiele zalet. W Reszemenie są święte polany, gdzie osoby, które osiągnęły tyle, co my, mogą folgować sobie w świecie duchów. Takie istoty są tam w pewnym sensie czczone, a już na pewno sławione. Oczywiście, żeby tego spróbować, musisz znieść jeszcze moje towarzystwo, ale obiecuję, że to ci się spodoba.
Zrobiliśmy więcej, niż mogłam przypuszczać. Odwróciliśmy dzieło Boga. Krucjata, twoja krucjata to wielkie zwycięstwo. Może stać się symbolem, a symbole jak Akachi i pierwsza krucjata, takie symbole dają siłę innym. Ja tego doświadczyłam. Udało ci się mi udowodnić ponad wszelką wątpliwość, że ta ściana może zostać zburzona, usunięta ze sfer, a ja dożyję chwili, gdy się to stanie.
Wiedziałem, że dobrze robię, pokładając w tobie zaufanie. Dzięki twojej woli moja przysięga została wypełniona, a ty znów jesteś sobą.
Dzięki tobie przypomniałem sobie, jak to jest żyć, walczyć, czuć zew wędrówki. Dokąd teraz zmierzamy?
Moja kraina leży pośrodku wszech rzeczy. Nie możecie tu zostać, lecz nieskończona ilość drzwi stoi przed wami otworem. Jeśli chcecie, możecie wrócić na pierwszą strefę materialną lub zwrócić się ku innej sferze. Gdzie się nie udasz, oby twoja decyzja, którą drogę obierzesz, należała do ciebie. I tak oto odwracasz się od mojego szarego miasta i obierasz drogę, która zaprowadzi cię daleko od mojej krainy. W nadchodzących latach przemierzysz wiele dróg, odwiedzisz wiele sfer, nie znam ich wszystkich, gdyż niektóre światy poza krainami są ukryte nawet przed moim wzrokiem. W nadchodzących latach twoje imię będzie wielokrotnie wspominane w historiach o odwadze, która pojawiła się tam, gdzie stanęła twoja stopa. Gann od snów pozostanie przy twoim boku, a jego imię będzie z tobą związane po wsze czasy. To prawdopodobnie najbardziej lojalny z twoich towarzyszy. Zawsze będzie gotów stawić czoło wyzwaniu z kąśliwym dowcipem i drwiącym uśmiechem na ustach. Gann pogodzi się z rodzicami oraz przeszłością i chociaż nigdy nie odda się bogom, odnajdzie inny rodzaj wiary. Nie w religii i obrządkach, lecz w miłości, przyjaźni i zaufaniu. Kaelyn opuściła cię, zdecydowana kontynuować krucjatę przeciw ścianie. Zebrała ocalałych z bitwy o miasto sądu i zaprowadziła ich na sferę cieni, gdzie szukała kolejnych sprzymierzeńców, którzy ruszą z nią na nową, większą wojnę. Lecz nawet po sukcesie twojej krucjaty, Kaelyn nigdy nie stanie się takim przywódcą jak Akachi i ty. Może to jej bezkompromisowa determinacja albo bezczelny bunt przeciwko bogom odpychają od niej popleczników. Niemniej Kaelyn i jej rodzeństwo nie porzucą swojej sprawy. Wiele razy będą atakować moje miasto, za każdym razem wydzierając ze ściany po kilka dusz i uciekając, zanim moi poplecznicy ruszą w pogoń. Długo jeszcze będzie próbować, buntując się przeciwko bogom i sferom. I chociaż mówi się, że z upływem lat jej skrzydła pociemnieją, nadal będzie stanowić światełko nadziei dla więźniów ściany, a jej imię będzie wypowiadane w modlitwach tych, którzy za życia nie znali wiary. Okku, Bóg bestii, będzie towarzyszył ci przez pewien czas, lecz zagłada jego rasy będzie dla niego wielkim brzemieniem. W końcu poprosi cię o pozwolenie na powrót do Rashemenu i uzyska twoją zgodę.
Nigdy więcej go nie zobaczysz, chociaż Rashemi wierzą, że śpi spokojnie w swoim kurhanie. Mówi się, że wiele lat później, gdy zastępy Tejańczyków przekroczą rzekę Mulsantir i najadą południowy Rashemen, duch wielkiego niedźwiedzia poprowadzi na nich armię zwierząt. Tejańczycy zostaną rozbici, a nawet jedna kropla raszemeńskiej krwi nie zostanie przelana. Jeśli chodzi o niedźwiedzia, niedługo później zniknie, nie pozostawiając po sobie żadnego śladu, oprócz rozszarpanych ciał gnoli i czerwonych czarodziei. A co z tobą? Z czasem wrócisz do domu, do zachodniego portu, do przybranego ojca, który nigdy nie przestał cię szukać i w końcu naprawdę zrozumie, jak bardzo cię kocha. Krasnolud Khelgar, żelazna pięść, także cię odnajdzie i będzie niezadowolony, że ominęła go tak wspaniała przygoda i szansa na zmierzenie się z Bogiem. Za namową Khelgara zgodzisz się na ostatnią podróż śladami waszej słynnej już drogi do warowni na rozstajach. Kiedy rozejdą się wieści o waszej podróży, setki gapiów zbiorą się w Highcliff i Neverwinterze z nadzieją, że ujrzą lorda kapitana, który ponoć od dawna miał nie żyć. Kiedy w końcu dotrzesz do warowni, ludzie przywitają was jak bohaterów, pieśnią i napitkiem. Starzy przyjaciele zbiorą się, by czekać na twój powrót. Elficki czarodziej Sand, Bevil Starling i inni, którzy pozostali przy życiu. Czy osiądziesz tam i obejmiesz funkcję lorda kapitana, a może ponownie wyruszysz na poszukiwania jeszcze większej spuścizny? Ta historia dopiero powstanie.